W poprzednim odcinku! Nie trafił! Ja pierdzielę, nie trafił! No czy to są kurde jakieś jaja, że on nie trafił w to gówno? Naprawdę? O, dzisiaj! Hej, cześć, witam was z tej strony. Jezu, jaki krzyk, kot! Neskot! Dziękuję bardzo, tak. Dzisiaj witam was na zachodzie słońca.
Near, far, wherever you
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Tak, otworzyli sobie, bo są mędrzy.
Doskonale wiem, jak się przedostali. Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce.
No logiczne, człowiek masce się nazywa.
Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową. Uważa, że dzięki temu jest bezpieczny.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem.
Spoko. Ale to po tym jak zrobię główną misję, to wtedy zajmę się takimi malutkimi pobocznymi misjami. Musimy odebrać haracz w trzecim miejscu, bo w tym już odebraliśmy, jesteśmy zarąbiści. A nie, tam nie skoczymy. Dawaj, na górę, na górę, na górę, Crane, na górę, na górę, chłopie. Czy ty wiesz, co to znaczy na górę? Czy ty wiesz? Ja wiem, to bardzo dobrze. O, wow, wow. Czy to zombie? Nie, to nie zombie. Okej.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Przyszedłem, bo haracz, dawaj haracz.
Już z powrotem?
Dawaj.
Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Dawaj haracz, kurde.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy.
Ale wibrator mi zawibrował, sorry.
Ale jak na razie tylko bierze forsę.
<laughs> Bo z niego korzystałem, dlatego tak nie wyłączyłem.
Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
<laughs> No dobra.
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste! Wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
Tak, bo nie mam wyboru, bo takie coś jak GRE ma problem ze sobą i jest głupi i każe mi to robić, po prostu zwyczajnie, rozumiesz mnie chyba, tak? Rozumiesz, co ja mam na myśli.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Ajejo! Lecę, bo chcę, lecę, bo dostałem nowy poziom przetrwania. Wow! Nawet cały jeden, oh yeah. Początkujący handlarz. A tutaj co jest? Mistrz pakowania, naucz się lepiej wykonać. O, 6 dodatkowych miejsc na broń, dawaj. Dobra, dobra, dostanę się na górę. Bo musiałem się podrapać. Nie no, dlaczego mi spadł? Myszka się obróciła, no głupia myszka zrobiła mnie w trolla. Czemu mnie bijesz? Czemu mnie bijesz za... Jaka morda! Jaka morda, czy wy to widzieliście? Lecimy na górę, tam nie wejdę. Odbiór!
Coś nie tak?
Odbieram!
Przemienił na 18. Robimy co możemy, żeby Ogarnąć sytuację, ale nie będę owijać w bawełnę. Crane, potrzebujemy tej antyzyny na już!
O, w dupę!
Rais obiecał mi dwie skrzynki, Brecken. Dwie skrzynki! Staram się na nie zarobić jak najszybciej.
O, jeszcze jeden ten poziom. Okej, teraz mogę biegać. Idę, kuźwa, idę, tak, rozumiesz? Rozumiesz, okej. Okej, rozumiem. Fuck, ktoś mnie goni, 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 ktoś mnie goni. O kuźwa, dużo tego. <laughs> Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Dawaj, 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 uciekniesz mu, uciekniesz mu, uciekniesz mu, prawda, że mu uciekniesz, uciekniesz, dawaj.
Crane, jak daleko jesteś?
O! Jest bardzo daleko, <laughs> w jakimś tunelu jestem, Jezu.
Chcę, żebyś odwiedził jedno miejsce.
O, ja nie chcę nic.
Po co?
Co? Jakie miejsce?
Jeden z naszych patroli zniknął gdzieś w okolicy rynku.
To chyba twój problem.
Od teraz to też twój problem. Dowiedz się, co z nimi, albo nie pokazuj się tutaj.
No chyba, czy ty se robisz jak mu Karim? Karim, Karim. Czy ty robisz jaja Karimie? Znajdź zaginiony patrol, znajdź zaginiony patrol, znajdź zaginiony patrol, znajdź zaginiony patrol, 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 para, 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 patrol, patrol. Ja wiem, nie umiem śpiewać. Mhm. O, ja mam zniszczoną broń! Czemu nikt mnie o tym nie poinformował? On do mnie rzucił. On czymś we mnie rzucił, ludzie! O fuck, ej, ja nie mam apteczki, apteczek nie mam. Czekajcie, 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 a apteczka. Okej, już mam, już mogę biec. Już jestem bezpieczny na dobre dwie apteczki. Cztery apteczki mam, o kurde! Dobre, ej! Ej, no tak, bo ja byłam chyba tą moc taką, która pozwala mi dwa razy więcej rzeczy tworzyć z tych samych liczby przedmiotów. O, ale ja dobry jestem, że ja to kupiłem, o ja nie mogę, ale się podekscytowałem, aż mi normalnie stanął znowu tak na deba, po prostu O Jezu, miał się złapać. Nie no, dobra, nie stanął, nie, nie, cicho! Cii, cii. Patrolu! Zaginiony patrolu!
Chyba znalazłem twój patrol.
Tak, ja też znalazłem tutaj, o w tym.
Coś rozerwało tych ludzi na strzępy.
Przeszukaj ciała.
A myślisz, że co ja robię?
Musisz znaleźć małą kopertę z dokumentami. Uważaj, by ich nie uszkodzić. Są warte więcej niż życia gnojków, którzy... Znalazłeś tę kopertę?
Jeszcze nie, poczekaj. Oż ty w mordę!
Oż ty w mordę! Oż ty w mordę! Poczekaj! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Kuźwa!
Tu jestem!
Nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu! Cicho! Jak ja myślałem dostać do środka? Chyba że z góry skoczę. O, to jest dobry pomysł, czekajcie. Tylko żeby on mnie przypadkiem nie zauważył, tak?
Myślisz...
What the fuck was that?
Co to było? Utracone punkty! 800! Jak ja 5000 zdobywam! Nie mów, co mów? Spacja! Dawaj apteczkę, dawaj apteczkę, dawaj apteczkę, dawaj apteczkę! Dobrze. Palisz się. Masz, jeszcze bardziej się zapalisz. Czy ty wyjdziesz sam, czy mam ci pomóc, zasrańcu? No rusz tą dupę! Biegną tutaj! Dawaj apteczkę, dawaj apteczkę, dawaj apteczkę, dawaj apteczkę! Dobrze. Ciśnij pieroga. Idę dalej. Idę po moją kopertę. Moinen koperten. Tutaj, tutaj w górę muszę iść. Tutaj w górę, tutaj w górę, tutaj w górę. Dawaj, dawaj, dawaj! O, jeszcze nie trafił, co za patafian.
Tylko na tyle cię stać?
Tak, no zaraz zobaczysz, na ile mnie będzie stać, zobaczysz. A, fuck no! No on jeszcze nie trafił! Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze żyjesz? What the fuck? Ja pierdzielę, jakie co oni sobie trzymali. Dobra, otworzyliśmy skrzynkę, nie wiem, co tam jest, ale jest nóż! O, jest nóż! Jest sakiewka, sakiewka znaczy się. Aha, mam karabin! Mam karabin policyjny! O, w dupę jeża, ja pierdziulę, ty nie wierzę w to normalnie. O kurde, ej, dobre, dobre, to mi się akurat podoba, wiecie? To mi się podoba, jestem z siebie dumny. Udało mi się, ludzie. Ho, ho, mam nowy dom, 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 nowy dom, nowy dom, nowy dom, nowy dom, nowy dom. Biegacz, o, jeszcze biegacz jest nowy, wow. No, dawaj, ty masz kopertę, jestem pewien, że masz kopertę. Wiedziałem, że masz kopertę, wiedziałem, leży tutaj dokładnie obok ciebie, o tutaj o, leży, dokładnie.
Dobra, mamy ją.
Mam ją.
Dobrze, przynieś mi tę kopertę jak najszybciej.
Przy okazji zrobiłem domek i ja jestem z siebie dumny, ja po prostu taki dumny, że ja nie mogę.
Będziesz naszym bohaterem.
A, to ona jest aktywowana, okej. Jesteś brzydki, idę.
Hej, ty! Podejdź no tu! Jestem na antenie!
Na której antenie? Po której antenie? Czekaj, która?
Jestem na górze!
Nie wiem, gdzie jest antena, zasrańcu! A co cię blokuje przed przejściem na dół, wejściem na dół? Ale... What?
Pomóż mi, zniknął mój syn.
No jest na górze, debilu!
Pracujesz dla Raisa, prawda?
Ja pierdzielę, no przecież krzyczał do mnie tak. No na górze jest!
Ale nie pójdę do niego. Mój syn jest młody. Myśli buzią zamiast używać głowy.
Co za debil!
No i nie rozumie, że czasem trzeba trzymać z tymi, co niekoniecznie są całkiem dobrzy.
Chyba że to nie o to chodziło.
A teraz zwiał do ludzi Breckena, do wieży. Myśli, że będzie biegaczem.
To nie jest bezpieczne zajęcie.
On się zaraz da tam zabić.
No dokładnie, co za debil.
On się nie nada.
Nie, Jezu.
Nie powinieneś sam go poszukać?
Nie rozproszę.
Zrób to dla mnie, a dostaniesz coś fajnego.
O, coś specjalnego, okej.
Popytam w wieży. Ale prawdę mówiąc, twoja ochrona chyba bardziej cię przeraża niż chroni.
Okej, zobaczymy, czego się dowiem. Powinieneś to przemyśleć, dokładnie. Powinieneś to przemyśleć, chłopie. Powinieneś. Okej, mamy nową broń, która trudno środku. Plan klasyk na zombie. O, to może być coś fajnego. Ale dobra, lecimy do punktu głównego, który mamy zrobić, oczywiście. I zobaczymy, co tam nas czeka. Odbierz zapłatę od... Aha, okej, mamy zdobyć antyzymę. Czy jak mu tam? Dokładnie, mamy zrobić, bo tak, bo odebraliśmy już haracz ze wszystkich tam 4, 5 czy tam ilu rzeczy. I teraz mamy zdobyć antyzymę.
Tak! Niech Pesto wraca do gry. Subcio, będzie gites na pewno. No, to zanim uderzymy do wieży, muszę pozbierać parę rzeczy. Nie mamy czasu na kłótnie, za mną.
Co? To rusz tą dupę, a nie... Nie wiem, co ty robisz, szczerze mówiąc. Mam go chronić, okej, spoko.
Uważaj, stary! Te to potrafią żygnąć na 60 metrów.
Tak, wiem, już takie spotkałem wcześniej. Zmęczyłem się, poczekaj, chłopie, poczekaj. Biegnij dalej, biegnij, dobrze, dobrze. Dobrze, ciśniemy! Ciśniemy, ludzie! No, ale ty wolny jesteś, no, to naprawdę. <laughs> Okej, poczekaj, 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 nie, poczekaj, życia nie mam!
Trochę tu za dużo świrów, lepiej mi pomóż.
A co ja myślisz, że robię, he? Ciśnij. No dawaj, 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 chłopie, bo ja tu życie, ja tu przez ciebie życie tracę, tracę czas w ogóle. Rusz tą dupę, rusz tą dupę, ale dupa, ale rusz ją.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Ile razy muszę pociągnąć ziomka z noża, żeby on zginął? Jest powoli wnerwiający, ze 40 razy walnąłem mu w głowę z młotka albo z noża, no proszę cię. Gro. Strasznie mnie dobijasz dzisiaj. No nie, no traf w niego, ja pierdzielę, no! No chodź, gdzie ty...
Kocham sztuki walki.
Aha, to, tak?
Jestem w tym super, bo trenowałem hapkido.
Przeszukałem to w 2 sekundy, a tobie to zajmuje 40.
Wyszło, że do tego broń potrzebna, ale sensei kazał mi przerwać, bo powiedział, że jestem niebezpieczny dla otoczenia. Bo wiesz, myślałem, że jest po to, żeby tu przyjechać, ale ponoć przy wyjeździe też potrzebny. <laughs> Kto by zgadł, nie?
Przestań, kuźwa, gadać, zastrańcu.
A ciążył mi trochę, bo miałem go w tylnej kieszeni i przeszkadzał przy chodzeniu.
Idź!
To go wyrzuciłem gdzieś tu w tej piekarni.
Chodź! Jezu, co za patafian! No, chłopie, chłopie, bo tu czas jest, tu czas leci, szybko leci czas. Bardzo szybko leci czas, rusz tą swoją dupę i biegnij do tej wieży, tak?
My tra-la-la.
Biegnij! Biegnij! Ja go wytrzymam! O matko, musi go zabić, no.
Skończyłem.
O kuźwa.
60 kilo?
No nie, no nic gorszego to trafić po prostu nie mogło teraz, no. Naprawdę.
Przyłączysz się? Zabierz mnie trochę zabawy.
Nie! O, już nie mam czym.
Jakbym miał Mołotowa na przykład albo coś, to by było o wiele łatwiej, ale niestety nie mam. Ty przyjebano, kuźwa, chodź tu zastrańcu mi pomóż, tak? Wstań, chodź tu i mi pomóż! Marnuję na ciebie apteczki, zastrańcu! O kuźwa. Wstawaj! Bo cię z młota pociśnie! Przecież tu jest wejście, ja pierdzielę, tu jest wejście, debilu! Debilu! O, w końcu Blask im pomaga, no. Czy już możemy wejść? Już wszedł, bardzo ładnie.
Zbliża się noc, chłopaki. Powtarzam, zbliża się noc. Crane? Tu Lena.
Słucham.
Więc po prostu mówiła, że zbliża się noc.
Kolejne dwie fiolki fałszywej antyzyny.
Mam w dupie te twoje informacje.
Brecken gotuje się z wściekłości.
Będę biegał w nocy i w dzień, wtedy kiedy będę chciał, tak? Tak? Tak?
Nie dziwię się.
He?
Co z Bahirem?
Jego stan jest stabilny, ale gdybyśmy zajęli się nim 10 minut później, byłoby już po nim.
Wydaje mi się, że Rais nie jest najpopularniejszą postacią w mieście.
Nie, ale to on jest gościem, którego wszyscy się boją. Stare powiedzenie mówi, o wiele bezpieczniej budzić strach niż miłość.
Machiavelli.
Zgadza się. Koleś był mądry.
Nie tak dokładnie miało to wyglądać, miałem polecieć wtedy w górę, po tym miałem pójść, ale mi nie wyszło. Śpij do nocy albo do rana, najlepiej było do rana. Jakby nie patrzeć, a jest noc, no właśnie. O. Dobra. I'm ready to go. Jak dziwne, że on kuźwa tak potrafi spać. Ja bym tak nie potrafił, idę sobie spać, o której chcę i wstaję po prostu w nocy albo w dzień. No to jest niesamowite po prostu, ja też bym tak chciał umieć. Po prostu przychodzę do szkoły, budzę się na następny dzień i już po szkole, ale fajnie, no. Ja nie mogę, albo kładę się spać w szkole i po chwili już jest po szkole. Ja cię, to by było genialne, ale on tak potrafi, no to jest genialne. Poczekajcie, bo to jest ta moja, w ogóle to musi do tego budynku, no tak, zapomniałem. Gdzie ty się na jakiś mały płotek wspinasz, no? O, to ty? Z tobą mam pogadać? Tak, Karin.
Dobra, oto plany.
Doskonale. Można na tobie polegać bardziej niż na tych ochlej mordach. Rais na ciebie czeka. Może będziemy mieli jeszcze okazję współpracować.
Mam nadzieję, że nie.
Ja też mam taką nadzieję. Ja też mam kuźwa taką nadzieję. Ja bym chciał dostać moje skrzynki, tak? Open!
Jeśli okażesz im współczucie, uznają je za słabość. Daj im palec, a wezmą całą rękę. Rozumiesz? Daję ci schronienie, daję ci chleb, kobiety, amunicję. A ty nie jesteś nawet w stanie wykonać prostego zadania. Powinienem wysłać was wszystkich do dziury. Ach, toż to nasz sługa wieży. Masz coś dla mnie, przyjacielu?
Owszem, mam. Twoja kolej na wywiązanie się z umowy.
Miały być trzy, a dał tylko jeden.
Dwie skrzynki antyzyny.
Nie sądzę. Ślepo oddany wieży. Zachowujesz się jak tchórz, Crane. Tchórz poddający się woli fałszywych bogów. Przestrzegasz ich zasad równie bezmyślnie, jak przestrzegasz moich. Jak mały, posłuszny piesek.
Hej, mieliśmy umowę.
Twoi ludzie potrzebują antyzyny. Teraz bardziej niż dotąd, zakładam. Lecz ktoś, kto trzyma się cudzych zasad, nie jest prawdziwym mężczyzną. Masz. Tyle ode mnie dostaniesz.
Obiecałeś mi dwie skrzynki, to tylko 5 fiolek.
Jeśli chcesz więcej, mam propozycję. Atletka, Skorpion, Jade Aldemir jest w naszych szeregach. Przyprowadź ją tu. Jest tu arena. Tam ludzie walczą dla naszej zabawy. Chcę, żeby Skorpion walczyła dla nas. Jestem ciekaw, ile potrzeba, żeby osoba jej kalibru pękła.
Co? Ja... Nie! Zapomnij, nie zrobię tego!
Nie słyszę przekonania w twoim głosie, Crane. Nie podjąłeś jeszcze decyzji, to widać. Będziesz pieskiem i uratujesz mieszkańców wieży? Czy mężczyzną i wybawisz Jade? Idź pomyśl o tym.
Ale chamy, ja nie mogę! Takie chamy, że ja pierdziulę. Na tym jest? Co to takie niebieskie? Co to takie niebieskie? Co to takie niebieskie? Co to jest? Spotkanie losowe. What? Hehehe! Okej, dobra, ej! Dobra, ludzie! Rozumiem, jesteście lepsi, tak? Dobra, spoko. Wezmę cię w takim razie ze szpadla. Dobra, nie wziąłem cię w takim razie ze szpadla. Mam mało, co prawda, ale... Ale no, wiecie, no, coś wymaga tego, tak? Szybko, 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 szybko! Coś tu idzie.
Dzięki, że mnie ocaliłeś. Jestem twoim bezdomnym dłużnikiem.
Spoko! Mogę cię teraz zabić?
Tu Crane.
Raportuj.
Zakończyłem współpracę z Raisem. Chciał, żebym porwał Jade Aldemir. Miałaby dla niego walczyć na jakiejś cholernej arenie.
Tak. I? Tylko tyle?
Co to znaczy tylko tyle? Nie jestem pieprzonym handlarzem ludźmi.
Chyba zapomniałeś, o jaką stawkę toczy się gra, Crane. Jeśli Rais chce tej dziewczyny, daj mu ją. Będziesz przecież obok, by zadbać o jej bezpieczeństwo, prawda?
Co do... Jak możesz... Co z was, kurde, za organizacja humanitarna? A skoro już o tym mowa, skoro ten plik może ocalić świat, czemu trzymać to w tajemnicy?
Nie płacimy ci za niesubordynację, Crane. Załatw tę sprawę.
Pierdol się, słyszysz?
Co za debili, właśnie, się, no, dokładnie, nie będziesz mi mówiła, co mam robić, mam wydać jakąś kobietę dla nich, żeby walczyła na arenie?
Pierdol się.
No proszę cię, kuźwa, co ty? Jesteś kobietą, czy co masz w głowie? Kuźwa, spadłem. Tu masz paść, właśnie. Ja nie mogę, kobieta, no po prostu, o, dawaj wynagrodzenie. Ale kurde, no jak kobieta normalnie, no każe mi, no normalnie ona ma w dupie chyba, no co za humanitarna. Oj, ktoś się chyba przewrócił. <laughs> Oj, dobra, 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 poczekaj! No nie, no weź traf w nich, no! O, bardzo ładnie, patrz, patrz, dobra. Ej, idziemy, mamy tutaj taką fajną tą, tak mi się wydaje, tak, dokładnie. Oto. Na drugi budynek, o bez jaj, ty nie wierzę, patrzcie. Ale fajnie.
Uwaga wszyscy, mówi Alfie. Właśnie straciliśmy dopływ gazu do wieży i o ile mogę stwierdzić, całe miasto też go nie ma.
Wiesz może, co mogło się stać?
Nie, a nasz gazownik Jeff wziął się, zwolnił w zeszłym tygodniu. W zasadzie był niezastąpiony.
Może go poszukam.
Nie może, a koniecznie i lepiej szybko. Mówią, że zrobił sobie małą fortecę gdzieś za dworcem kolejowym.
Ale niedawno tam byłem. Niedawno byłem w dworcu kolejowym, dawaj, Kurde, przyjaciel, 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 odpowiedz zasraniu. Crane, odpowiedz zasraniu, jestem przyjacielem, tak? No nie, no znowu się nie złapał, no. A tam jest klucz drut kolczasty! Teraz na górę. Teraz na dół. Tylko gdzie? O tu.
To wieża Fortu Jefferson. I będziecie mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne? Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo. Albo Jefflandia. Jeffowa wola, albo Nowy Jeffów.
Słuchaj, Jeff. Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
Komandorze Jeff. A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
<clears throat> Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Fuck yeah! Będzie mur apokalipsy! A mur apokalipsy. A gdzie to w ogóle jest? O kuźwa, wszystkie trzy zawory to jest jeden tam, dobra. Jakieś zebranie ptaków! Ej, ja też chcę! Weźcie mi na górę, chyba że to motyle! Jezu, ja chcę do ptaszków! Ja chcę do ptaszków! Najpierw chcę skrzynkę. O kuźwa, jeszcze nie trafił, co za debil. Ja pierdzielę, no weź! To ten do mnie strzela tym gównem! O ja pierdzielę, kuźwa, no! To są chyba jakieś jaja, ile tam tego gówna jest? No proszę, ja nie mam takiej broni, żeby to robić. Dobra, wiecie co, ja kończę odcinek, żegnam się z wami, na razie, cześć, widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Trochę was zanudziłem, wiem, ale no trudno się mówi, no tak, no to na razie, cześć, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa.
Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken.